Witajcie, witajcie. Chciałem dzisiaj rozpocząć nowy cykl filmów, który mam zamiar wydawać regularnie co tydzień. W telegraficznym skrócie o bieżących wydarzeniach w transporcie publicznym, czyli taki przegląd wiadomości tygodnia. Oprócz tego nie znikną pozostałe filmy na kanale, czyli weekendowy cykl opowiadań, który będzie wydawany co tydzień lub co dwa tygodnie, jeśli materiał będzie bardziej obszerny. Jeśli cykl się przyjmie i będzie przez Was chętnie oglądany, to zagości na stałe w ramówce mojego kanału. Napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie i jeśli chcecie, aby w cyklu pojawiły się informacje z Waszego miasta, to możecie zaproponować jakieś najważniejsze wydarzenia w komentarzach. Nie zwlekajmy dłużej i zaczynajmy nasz TramBus Express, czyli skrót najważniejszych wydarzeń tygodnia w transporcie publicznym. Zaczynajmy od Krakowa, w którym trwają dostawy nowych wagonów Stadlera, dzięki którym kolejne nowe tramwaje wysyłane będą na trasy do Nowej Huty. W pierwszej kolejności lajkoniki trafiać będą na trasę linii numer czternaście, która łączy Mistrzejowice z Bronowicami. Do tej pory Stadlery pojawiały się tylko na czternastce w weekendy, jednakże od poniedziałku będą jeździć na tej linii również w dni powszednie, chociaż na razie będzie to tylko jeden z wozów. Docelowo cała obsada tej linii ma składać się z tramwajów N G T sześć Bombardiera oraz lajkoników Stadlera. Trwające dostawy zakontraktowanych nowych tramwajów pozwolą na wycofanie kolejnych pociągów typu E jeden i C trzy oraz sto pięć N A. Od dwa tysiące dziewiętnastego roku do Krakowa sukcesywnie przybywają kolejne tramwaje tego typu. Zakontraktowanych w sumie jest osiemdziesiąt pięć sztuk tych nowoczesnych tramwajów. Pierwszy wyprodukowany wagon typu Tango Lajkonik dostarczony został do Krakowa trzynastego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, a wprowadzony do ruchu osiemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku. Od tego momentu po krakowskich torowiskach jeżdżą już dwadzieścia dwa takie tramwaje, a trzy kolejne czekają na wprowadzenie do ruchu. Lajkoniki stacjonują obecnie w dwóch zajezdniach, Podgórzu oraz Nowej Hucie. Nie tylko nowe tramwaje zaczęły pojawiać się w Krakowie, ruszyła również dostawa nowych autobusów elektrycznych marki Solaris. Pierwsza sztuka właśnie przybyła na lawecie do zajezdni w Woli Duchackiej, gdzie potrwają jej odbiory. Pierwszy luty jest również dniem obowiązywania nowej taryfy biletów w tym mieście. Przykładowo najtańszy bilet dwudziestominutowy będzie kosztował już nie trzy złote i czterdzieści groszy, lecz cztery złote w przypadku biletu normalnego. Bilet pięćdziesięciominutowy lub jednoprzejazdowy, który kosztował cztery złote i sześćdziesiąt groszy, zamieni się teraz w bilet sześćdziesięciominutowy lub jednoprzejazdowy, a jego cena wzrośnie aż do sześciu złotych w przypadku normalnego i trzech złotych w przypadku ulgowego.
Więcej o nowej taryfie w Krakowie przeczytasz na stronach Krakowskiej Komunikacji Miejskiej. Z Krakowa przenosimy się teraz do Warszawy, gdzie zapowiedziane zostało przywrócenie zasady funkcjonowania przystanków na żądanie oraz funkcji ciepłego guzika. Z uwagi na niskie temperatury tutejszy Z T M w końcu ugiął się i uchylił swoją decyzję o obsłudze wszystkich przystanków, zarówno stałych, jak i tych na żądanie, w dotychczasowy sposób. Przypomnę, że od marca dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy to wprowadzone zostały obecne zasady, autobusy zatrzymywały się na każdym przystanku i otwierały wszystkie drzwi, co szczególnie w sezonie zimowym musi być dokuczliwe dla kierowcy i pasażerów będących już w pojeździe z uwagi na ciągłe przewietrzanie się autobusu. Z powodu niskich temperatur w ostatnich dniach pojawiło się wiele skarg pasażerów, że w autobusach i tramwajach jest zbyt chłodno. Dlatego też Z T M w końcu zmienił swoją decyzję i przywraca w całym mieście ciepłe guziki i przystanki na żądanie. Zatrzymywanie się na wszystkich przystankach szczególnie doskwierało kierowcom nocnych autobusów, którzy pomimo braku wsiadających i wysiadających musieli je obsługiwać jak przystanki stałe, co powodowało ciągle napięty rozkład jazdy i opóźnienia. Z Warszawy przenosimy się teraz na północ do Olsztyna, gdzie ukazało się postanowienie Krajowej Izby Odwoławczej dające zielone światło na rozbudowę linii tramwajowych w tym mieście. Odwołanie jednego z uczestników postępowania zostało odrzucone i droga do podpisania umowy z konsorcjum Polimekstrakcja jest już otwarta. Po decyzji K I O dokumenty trafią do prezesa Urzędu Zamówień Publicznych. Jeśli nie będzie żadnych uchybień, podpisanie umowy będzie możliwe. Dzięki tej rozbudowie w Olsztynie ma pojawić się sześć kilometrów podwójnego torowiska, które poprowadzone zostanie ulicami Wilczyńskiego, Krasickiego, Synów Pułku, Wyszyńskiego i Aleją Piłsudskiego. Największym obiektem inżynieryjnym na tej trasie będzie estakada o długości około dwustu siedemdziesięciu metrów nad skrzyżowaniem Krasickiego z Synów Pułku. Konsorcjum chce zbudować nową trasę tramwajową w Olsztynie za ponad czterysta trzy miliony złotych. Realizacja kontraktu ma potrwać dwadzieścia sześć miesięcy od daty zawarcia umowy. Przeciągający się termin podpisania umowy na budowę nowej trasy tramwajowej to nie jedyna bolączka stolicy warmińsko-mazurskiego, bowiem pomimo dostawy już czterech sztuk tureckich tramwajów Durmazlar Panorama, żaden z nich nie został odebrany przez M P K technicznie. Tramwaje Panorama uzyskały potrzebną homologację, ale żeby rozpocząć kursowanie, muszą jeszcze zostać odebrane technicznie przez zamawiającego. Nie zawracamy naszego ekspresu wiadomości i udajemy się jeszcze dalej na północ, do Gdyni. Od pierwszego lutego linia autobusowa numer sto osiemdziesiąt jeden, która łączy Kaczebuki z Sopotem, będzie obsługiwana już w większości przez trolejbusy. Nowy rozkład jazdy zakłada przejęcie przez trolejbusy kolejnych brygad autobusowych, co przyczyni się do obsługi trasy w pięćdziesięciu siedmiu procentach kursów przez troleje.
Autobusy pojawiać się będą głównie na tej linii w okolicach szczytów przewozowych oraz wieczorami i będą uzupełniać kursy trolejbusów. Najbardziej widoczną zmianą w obsłudze będzie ta w soboty i niedzielę, gdy na trasy sto osiemdziesiąt jeden wyjadą wyłącznie nowoczesne trolejbusy. Żeby mogły one jeździć na trasie linii sto osiemdziesiąt jeden, muszą być wyposażone w baterie akumulatorowe, które pozwalają pokonać część trasy, na której nie ma trakcji trolejbusowej. Dlatego też na trasę skierowane zostały najnowsze przegubowe Solarisy Trollino osiemnaście, które wyposażone są w baterie pozwalające pokonać dość kręty i górzysty odcinek trasy między Sopotem a gdyńską dzielnicą Kaczebuki. Baterie trolejbusu ładują się tak samo jak w autobusie elektrycznym dzięki rekuperacji podczas hamowania. Pora odwrócić kierunek naszego informacyjnego ekspresu i udać się z powrotem na południe, do Torunia, gdzie tamtejszy M Z K złożył wniosek do programu, dzięki któremu dofinansowany ma zostać zakup autobusów elektrycznych. dziesięć elektrobusów wraz z infrastrukturą do ładowania w ramach programu Zielony Transport Publiczny ma zamiar pozyskać toruńskie M Z K. Wszystkie pojazdy mają być dwunastometrowe, czyli należeć do klasy autobusów standardowych, których Toruń eksploatuje zresztą dominującą ilość. Oprócz autobusów ma być również zakupiona infrastruktura do ładowania w postaci pięciu ładowarek plug-in oraz trzech ładowarek pantografowych. Ładowarki plug-in oraz jedna ładowarka pantografowa mają znajdować się na zajezdni, natomiast pozostałe dwie ładowarki pantografowe rozlokowane mają być na pętlach autobusowych Wrzosy oraz Olimpijska. To nie pierwsze elektrobusy, które miałyby trafić do Torunia, ponieważ do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku ma zostać zrealizowana dostawa pierwszych sześciu nowych Solarisów Urbino dwanaście Electric, które również z dofinansowania udało się już zakontraktować. W tym zadaniu również zamówiona została infrastruktura do ładowania, która w postaci trzech tak zwanych wolnych ładowarek ma trafić do zajezdni przy ulicy Legionów, a trzy szybkie ładowarki rozlokowane zostaną na pętlach Uniwersytet, Plac Świętej Katarzyny i Rubinkowo dwa. Jeśli Toruń pozyska dofinansowanie w konkursie na kolejnych dziesięć sztuk, po ulicach tego miasta będzie kursować w przyszłości przynajmniej szesnaście elektrobusów.
W dzisiejszym testowym odcinku Trambus Expressa, czyli cotygodniowych wiadomości i ciekawostek z komunikacji miejskiej, to wszystko. Koniecznie dajcie znać, co myślicie o tego typu odcinkach, czy chcecie, aby pojawiał się regularnie na kanale. Tymczasem żegnam się z Wami i zapowiadam kolejny film opowiadany, który ukaże się prawdopodobnie już w ten weekend, a będzie to film z Elbląga. Cześć!